Dzień dobry, witam w sklepie ogrodniczezakupy.pl. Chciałabym dzisiaj przedstawić Państwu model grilla Q3200, grill Webera. Jest to bestseller ostatnich lat, równocześnie jest najlepiej wyposażonym modelem grilla serii Q. Co jest takiego charakterystycznego dla tego grilla? Wysoka pokrywa wyposażona w termometr, lampkę, są dwa stoliki boczne składane, duże kółka, dzięki czemu grill jest mobilny, ruszt podgrzewający wykonany ze stali chromowanej, dwudzielny ruszt, żeliwny, pokryty emalią porcelanową, dzięki czemu jest on trwały, oraz dwa palniki, które są zapalane oddzielnie, palnik zewnętrzny i palnik środkowy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do zakupu w sklepie ogrodniczezakupy.pl.